Witam widzowie w kolejnym odcinku na moim kanale, ja jestem Maxim, a w tym odcinku sobie zareagujemy, obejrzymy i omówimy nowy odcinek twórców eventu RB Battles. Zobaczymy sobie tutaj, co oni przygotowali. Wydaje mi się właśnie, że jest to taka jakby już zapowiedź czwartego sezonu. Jeśli nie, że trailer, czy coś takiego, tylko po prostu taka zapowiedź, że będzie właśnie ten czwarty sezon. No już właśnie tutaj za kilka minut właśnie będzie premiera tego filmu, więc sobie tutaj zobaczymy, o co chodzi, co tutaj nam przygotowali twórcy. No i jeżeli odcinek wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. No i już się widzimy, jak będzie filmik. Okej.
All right, J-Man, prepare for takeoff.
Wow.
What?
What?
Every time we post a video, no matter what the video is, we just keep getting comments asking when the next season of our RB Battles Championship Roblox event is.
Yeah.
No to akurat jest prawda, no bo nie ukrywajmy, no to oni są najbardziej chyba znani właśnie z tego eventu właśnie RB Battles, no i no ludzie chcą tego eventu i to nie ma co ukrywać, no że ludzie bardzo właśnie tego eventu chcą. No i takie komentarze akurat nie powinny właśnie dziwić.
I've noticed, and we should be proud of our impact on the community, but it costs a lot to produce, and we can't keep paying out of pocket like we have been for the past 3 seasons. I'm broke.
I agree.
No to właśnie prawda akurat, że właśnie ostatnio, jakiś czas temu, w sensie po tym trzecim sezonie, KreekCraft właśnie mówił, że jakby ma być czwarty sezon, tylko oni chcą go zrobić w taki sposób jak sezon pierwszy, bo po prostu no i tak, że oni nie chcą jakby angażować społeczności, tylko że nie ma tak trochę sensu angażować społeczności, jeżeli to jest potem po pierwsze psute przez cheaterów, którzy cheatują grę i no i zamiast jakby normalnie rozwiązywać te zagadki, to oni wchodzą gdzieś tam pod mapy i ogólnie i to potem no wiecie, o co chodzi. Plus jeszcze no Roblox no nie sponsoruje właśnie tego eventu. Znaczy Roblox jakby no nie ma obowiązku sponsorować tego eventu, ale no mimo wszystko mógłby jakby coś zrobić. No bo mimo wszystko jest to jeden z takich no większych eventów na Robloxie, więc no Roblox mógłby coś zrobić w tym temacie.
And while video sponsors definitely help, we don't get that until after it's all released.
We do have one of the best dev teams on Roblox, though. What if we open up our game development studio to working with a brand and we could help them get on Roblox?
Yeah, and with our game dev skills and expertise on what the
Okej, czy chcą otworzyć jakieś studio Do tworzenia gier i z tym studiem współpracować w tworzeniu sezonu czwartego, o ile dobrze rozumiem. Okej, zobaczymy, bo ja się nie znam za bardzo na tym, ale no zobaczymy, o co chodzi. To może być ciekawe.
Roblox community likes, we can help produce and launch a Roblox game for them, and maybe even include it in the Season 4 event. We could then put the profits from the brand game towards Season 4, and they'd be the heroes of the Roblox community.
You know what, though? Saying we have one of the
A, okej, czyli chcą użyć swojego zespołu programistów po to, aby tworzyć, jakby zrobić studio do tworzenia gier i zyski z tego przeznaczyć na sezon czwarty. Ej, to akurat w sumie może być spoko. No, to może być ciekawe. I może faktycznie właśnie będzie ten sezon czwarty w jakiś tutaj fajny sposób zrobiony dzięki temu, jak będą mieli budżet na to.
best dev teams on Roblox isn't enough. We have to show them!
How are we going to do that?
With this video development reel showcasing everything we've created in the past 4 years.
Wow, this is going to be a blast from the past. If you're a battler who wants Season 4, send this video to your favorite brand!
Okej, no i tutaj są akurat ciekawe rzeczy, bo to jest jakby pokazane wszystko, co było w tych poprzednich sezonach i to, co będzie. Bo tutaj właśnie było kilka rzeczy, których wcześniej nie było, a przynajmniej ja ich nie kojarzę. Więc zobaczmy tutaj, bo te nowe rzeczy akurat mogą być ciekawe. Okej, no tutaj póki co mamy takie rzeczy, które były póki co w tych trzech sezonach poprzednich. Przynajmniej w dwóch poprzednich sezonach. O, wait, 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 tutaj mamy jakieś nowe rzeczy. Czekajcie, czekajcie, co to było tutaj? A co tutaj było? Okej, tam było jakieś strzelanie do tarczy, to chyba było coś takiego, ale nie było tego. Chwila, co my tutaj mamy? Mamy tutaj jakąś postać na środku jakiejś areny. Ale co to jest to dookoła? Tutaj widzę, że te jacyś ludzie też są. Znaczy to będzie jakaś taka jakby walka taka na zasadzie 5 graczy na jednego gracza bossa, coś takiego, taka minigierka nowa.
Bo w sensie było coś podobnego tam, bodajże to był chyba, nie pamiętam, jak się to nazywało, takie zdobywało koronę, potem reszta graczy próbowała tam koronę zabrać, coś takiego. A to jakby coś innego będzie chyba. Okej. No albo co? A i tutaj mamy tutaj jakby drugą część tego, patrzcie, tutaj mamy jakiegoś ciastka tutaj. A tu w ogóle są jacyś gracze, w ogóle dużo graczy jest, a ja tego wcześniej nie widziałem. Ej, a to już jest w takim razie na Robloxie, skoro tyle tutaj osób jest? Nie wiem. Ciekawe. Ja tego nie widziałem wcześniej akurat. Okej, tutaj mamy jakieś zbieranie rzeczy i też rzucanie ich do... A, to jest takie, okej. Był taki symulator, gdzie się zbierało rzeczy z wody i potem się też jakieś tam wrzucało. To jest taki podobny symulator do tego, okej. Okej, tutaj mamy jakieś ścinanie drzew. No dobra, ciekawe też. To będzie chyba coś takiego jak tam ten symulator z zbieraniem coinów, otwieraniem jajek. Nie pamiętam, jak się te gry nazywały, te tryby, co były na RB Battles, a to jest chyba coś podobnego będzie, tak mi się wydaje. To jakieś tutaj w ogóle nowe eventy będą jakieś, ej, to będą te takie nowe zagadki w tym finale, które może być tak pod koniec, nie wiem. Ej, to może być akurat ciekawe. Mogą być naprawdę ciekawe zagadki. No zobaczymy, o co będzie z tym chodzić. Okej, no to też już tam, to bodajże było chyba w drugim sezonie te drzwi, no jakoś tak chyba. A to akurat, to pamiętam, że to było w trzecim, ten pociąg, no. To było ostatnio na finale.
O, ej, ej, chwila, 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 chwila. Dajcie mi cofnąć na chwilę. O! Ej, bo to jest coś podobnego do tego, co było ostatnio. Aczkolwiek jakby tego nie było w taki sposób, to teraz to inaczej jakby wygląda. To też jakby było takie teleportowanie, ale nie było jakby takiej sceny nigdzie w tym trzecim sezonie. Więc to chyba może być coś w nowym sezonie. No ciekawe. Czyli wychodziło na to, że chyba ten czwarty sezon jest już jakby gotowy? Tak mi się wydaje? Nie wiem. Ciekawe. Ej, to chyba było też w trzecim, aczkolwiek to może być też coś w nowym, albo... A nie, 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 bo są tutaj te itemy na plecy ze trzeciego, to nie, to już chyba było w takim razie. Ale kurczę, nie wiem, ej, bo niby co, mają te itemy na plecach z trzeciego sezonu, ale są jakby sceny, których akurat ja nie kojarzę, aby były w trzecim sezonie. Aczkolwiek mogę się mylić, ale raczej chyba czegoś takiego nie było. Więc sobie nie wiem, czy oni już zrobili ten czwarty sezon, jakby on jest już jakby gotowe tam wszystko, czy nie? No zobaczymy, jak tutaj to będzie. Okej, recognized for Video of the Year 1, Best Collaboration 1, Best Live Event 1, Best Use of Tech Nominated. A, to chyba jeszcze nominacje do tych Bloxy Awardów to są, które są co jakiś czas na Robloxie. Tak mi się wydaje.
Okej, interaktywne mapy i environments. Czy nie pamiętam, co to było environments? Jakieś chyba doświadczenia, coś takiego. No to było to. Nie pamiętam do końca. Ej, to wygląda genialnie, widzowie, ej. Jeżeli to jest już ten sezon czwarty, i to jest gotowe na sezon czwarty jakby, no to no powiem, widzowie, że wygląda genialnie i to naprawdę może być ciekawe. Ale nie, naprawdę te mapy są ładne. Widzowie, no. To może być naprawdę ciekawe, widzowie. Ja naprawdę już jestem mega ciekawy tego czwartego sezonu, co tam będzie. Ej, widzieliście to, widzowie? Czekajcie, czekajcie, to przewinę trochę. Gdzie to było? A, no była Piggy normalnie, to jest chwila. Jeszcze raz. Jeszcze nie? O, no to mamy ten Piggy normalnie, ej, co jest? Ej, będzie Piggy na nowym RB Battles? Ej, nie ukrywam, że ja bym chciał Piggy na RB Battles. Ja bym chciał. Byłoby naprawdę super, jakby było Piggy na RB Battles, widzowie. Okej, mamy tutaj jakieś itemy właśnie, to są itemy z poprzednich sezonów. A czy będą to jakieś nowe? Zobaczymy. Okay. A, nie było tam nic, nie. Tylko były te z poprzedniego sezonu. Okej, mamy tutaj jakieś ciekawe tutaj pety. Okej, o, to jest ten pet. Zresztą on wyszedł jego UGC. No. On też był jako UGC na Robloxie. A. No i to w sumie tyle, widzowie. No w sumie tyle, jeżeli chodzi o ten event, więc no, widzę, jeżeli odcinek wam się spodobał i też czekacie na nowy sezon RB Battles, to zostawcie łapkę w górę i się widzimy w przyszłych odcinkach. Do zobaczenia.